Witamy serdecznie na naszej pierwszej akcji adopcyjnej psiaków. Jesteśmy stowarzyszeniem, które działa 2 lata. Nazywamy się Dog Rescue. Założyliśmy je w sumie z potrzeby serca. Jesteśmy tak naprawdę przyjaciółmi, którzy od zawsze pomagali zwierzakom, natomiast stwierdziliśmy w pewnym momencie, że fajnie byłoby to zrobić w formie takiej bardziej zorganizowanej. Tutaj zaprosiliśmy dość dużo wolontariuszy, bo chcieliśmy, żeby każdy psiak był porządnie wyprowadzony, żeby też wolontariusz miał chwilę dla siebie. Jest z nami 28 psiaków. Są to psy, które znajdują się zarówno pod naszą opieką, jak i pod opieką innych fundacji, między innymi Skrzydlatego Psa. Mamy też pieska z Tozu, mamy pieska ze schroniska w Racławicach. Pod naszą taką stricte opieką jest ich 10. Natomiast resztę wspomagamy leczeniem, wspomagamy właśnie w szukaniu domu, dobrą karmą. Zorganizowaliśmy też parę atrakcji, będą między innymi wybory Miss i Mistera, będzie bieg z czworonogiem. Zbieramy też dary dla naszych bezdomniaków, jakieś koce, karmę, wolne datki.
Bardzo serdecznie zachęcamy do adopcji Ajry, która jest pieskiem 7-letnim, z czego 6 spędzone w schronisku. Pierwszy rok był tylko na wolności. Jest psem idealnym. Ja nie mogę tutaj po prostu złego słowa powiedzieć, poza tym, że jest bardzo nieśmiała i nie lubi kamery i błysku fleszy. To jest bardzo łagodna, uwielbia psy, uwielbia ludzi, uwielbia parówki. Żadnych problemów, jeżeli chodzi o podróże autem, żadnej agresji. Rewelacja. Zachęcam.
Luna jest tak fantastycznym psem, jest tak kochaną sunią, że nawet będąc przeziębionym nie mogłam nie przyjść i nie mogłam nie pomóc jej znaleźć domu. Bardzo kocha człowieka, jest psem do mieszkania, w którym byłaby jedynym zwierzęciem, a w swojego właściciela będzie zawsze wpatrzona.
To jest Lucek, ma około 1,5 roku. Jest to piesek bardzo taki radosny, pełny życia. Uwielbia się bawić. Jest bardzo tolerantny wobec kotów. Jest to idealny pies dla każdej rodziny.
Pigwa to jest pies generalnie idealny. Nie ma wad, oprócz jej alergii skórnej. Ale tak to jest pies dla każdego, do każdego domu, do dzieci, do niemowląt. Uwielbia ludzi. Każdego umie do siebie przekonać. Myślę, że to będzie najlepszy przyjaciel dla każdego człowieka.
Przedstawiam sunię Kikę. Kika jest bardzo grzeczną sunią, bardzo kochaną, miłą. Znaleziona przy ulicy Igołomskiej, zaniedbana. Teraz tutaj dochodzi w domku tymczasowym do siebie. Nie ma w niej cienia agresji. U fryzjera bardzo grzecznie, u weterynarza bardzo grzecznie. Do innych zwierzaczków bardzo sympatycznie, także do kotów nie wiadomo, ale Kika się bardzo poleca.
Liczymy na dobre domy dla wszystkich psiaków. Serdecznie zapraszamy do adopcji.